Ich celem jest propagowanie w pełni legalnej, bezpiecznej i aktywnej formy spędzania wolnego czasu. Integrują się poprzez udział w zorganizowanych rajdach, pokazach i eventach. Po raz kolejny miłośnicy offroadu chcieli zaprezentować swoje stowarzyszenie podczas Pikniku Stowarzyszeń.
Niestety pan Grabski uniemożliwił nam wjazd autami na teren pikniku. Dlatego się nie wystawialiśmy, bo jak mamy pokazać samochody bez możliwości pokazania samochodów? Wszyscy byli przygotowani, auta nawet umyliśmy, <laughs> co nam się rzadko czasem zdarza. Ale no niestety bez zgody no nie będziemy wjeżdżać, nie będziemy ryzykować mandatami.
Z zapytaniem, dlaczego offroadowcy nie mogli zaprezentować swojego stowarzyszenia, udaliśmy się do organizatora przedsięwzięcia, Starostwa Powiatowego.
No nam również jako organizatorom pikniku czwartej jego edycji jest bardzo przykro, że grupa offroadowa nie mogła się wystawić, tak jak w poprzednim roku. Jest to również ciekawy element do pokazania mieszkańcom. Jednakże trzeba pamiętać, że plac Narutowicza jest w gestii Urzędu Miasta. No niestety okazało się, że Urząd Miasta nie pozwala na to, aby te samochody wjechały na teren placu, mogły się wystawiać tam na pobliskim parkingu. No jednak to wiadomo, grupy offroadowej nie satysfakcjonowało, bowiem cała część główna pikniku odbywała się na placu Narutowicza. No i niestety nie zaprezentowali się w tym roku. Też jest nam bardzo przykro z tego powodu. Tak jak w poprzednich latach oczywiście wystąpiliśmy do Urzędu Miasta z prośbą o zezwolenie na wykorzystanie placu Narutowicza na jarmark. Taką zgodę otrzymaliśmy. No niestety w ostatniej chwili okazało się, gdy doszło do momentu wydania przepustek na wjazd właśnie samochodów, że Urząd Miasta nie zgadza się na wjazd pojazdów na plac Narutowicza. No dlatego też musieliśmy po prostu grupę offroadową odwołać. Oni też już nie byli zainteresowani wystawianiem swoich samochodów poza obrębem placu Narutowicza. No nie ma się co dziwić, wszyscy ludzie, którzy odwiedzali nasze stoiska, przecież chodzili po tym głównej części, także tam stowarzyszenia mogły się prezentować.
Jak podkreślają offroadowcy, w tym przypadku samochód samochodowi nierówny, bo przecież na placu znajdowały się też inne pojazdy.
Nawet bym powiedział dyskryminacja w pewnym stopniu. Inne pojazdy mogą wjeżdżać, my nie możemy.
Jak to tłumaczyli?
Nie tłumaczyli, po prostu nie możemy wjechać. Szkoda, robimy nie jedną imprezę w roku. Zawsze staramy się współdziałać z innymi stowarzyszeniami. Teraz jesteśmy zdyskryminowani, dlatego też nie przyjechaliśmy pokazać się tutaj. Przyszliśmy zobaczyć po prostu, jak inne stowarzyszenia w tym roku wystawiły swoje stoiska.
Warto podkreślić, że podczas ubiegłorocznej edycji stowarzyszenie gościło na pikniku.
Poprzednio też były problemy, ale wtedy się udało to przeskoczyć. Teraz pan Grabski nie wyraził zgody, dlatego nie wjeżdżamy. Widocznie w tym roku może te nasze samochody są cięższe i <laughs> mamy więcej błota na sobie może.
Czy zatem selekcja samochodowa to nie jest dyskryminacja? Czy za decyzją miasta stoją względy polityczne? To poddajemy już Państwa ocenie.